Dzisiaj to wiadomo, środa już, przeleciało szybko. Myślę to wszystko, że tam dobrze wyleciało, nie? Widzicie, jak to jest, pany, nie? Pany, musimy się ruchać, nie? No. No, będziemy cały czas ruchać. W dupki. No, wiadomo, będziemy tak i tak i tak i tak. I tak dookoła. Życzeń do wszystkiego. Tam widzicie, direrek jest. Jest, jest. G P S. Jest tak fajnie, że wiadomo. No tam wiadomo, nie? No, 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 dobrze, dobrze. Co? Tam wiadomo, nie? Jakby było, to by było. No. No. Tam wiadomo. Direrek wiadomo, da radę. Przejdzie. Przejdzie Wisłę, przejdzie wszystko. I elegancko. I pam, pam. No. Tam wiadomo, nie? No. No. Żeby to wszystko tam właśnie to było, to tam słuchajcie, nie? No. Drodzy widzowie, Direr, tam portary, coś stawio. No. I tam wiadomo, nie? No. Może trochę stawi, trochę nie? No, no, no. No, to dobrze. Trzymajcie się, na razie, cześć. No tam wiadomo. No.